Witam serdecznie na zupełnie innej wodzie. Tutaj jeszcze nigdy nie łapałem. Przyjechałem dzisiaj tutaj zobaczyć takie malutkie leśne jeziorko. Z tego względu, że na dużej wodzie wiatr po prostu urywa głowę dzisiaj. I po pierwsze, no przy tak mocnym wietrze jak będzie dzisiaj, jest to już powoli trochę niebezpieczne. Po drugie, jak mam się męczyć z wiatrem, o to dla mnie się mija z celem. A po trzecie, zawsze chciałem zobaczyć, co tu się dzieje. Jeszcze tu nigdy nie łapałem. Jeziorko jest malutkie. Woda jest taka delikatnie mętna. No i po trzecie, w sumie to już po czwarte, po czwarte chciałbym też sprawdzić, jak, jak, jak tu głębokości wyglądają. Bo tu jest taki ładny pomościk. I chciałbym tu kiedyś przyjechać ze spławiczkiem. Spławiczkiem, może z, jakimś, z jakąś gruntową, może z metodą, zobaczymy. Ale chciałbym tu kiedyś zajrzeć. Ale pierwsze co, to płynę zobaczyć na drugą stronę, co tam się dzieje. Słyszałem, że tu dużo lina jest. No i patrząc, jak woda bąbelkuje, no to faktycznie wydaje się, że może tego lina trochę tu być. Ale my dzisiaj drapieżniki. Dobra. Także tak. Tak się prezentuje zbiorniczek. Nie jest duży, tu za mną już jest koniec. I tam praktycznie za rogiem też już jest koniec. Głębokość tak stawiam, że jak przepływałem przez środek, tutaj już kawałek to było tak koło czterech metrów. Także zobaczymy. Najpierw trochę porzucam za szczupakiem, jak się nic nie będzie działo, to wjedzie okoniówka. Ale najpierw zobaczymy, może uda się wytargać jakiegoś szczupola z wodorostów. Dużych ryb tu się nie spodziewam. Wiadomo, mała woda. Na pewno nie ja jedyny tutaj przyjechałem na ryby, więc myślę, że wszystkie duże, ładne okazy pewnie są już dawno wyciągnięte. Ale na nowej wodzie każda ryba się liczy. W końcu trochę inne wędkowanie jak na tej głębokiej wodzie. Ile można. Fajnie dla odmiany coś innego popróbować. Może zaczniemy od jerka. Może być ciekawe. Pode mną tylko trzy metry głębokości, więc jerk wydaje się tutaj fajny.
Dno bąbelkuje. Ciekawe, czy to liny? Chyba liny, co? Muszę na gałęzie uważać. Może taki biały redhead. Woda tu nie jest aż tak brudna, więc teoretycznie guma powinna być w miarę widoczna. Opa. Ładnie tutaj. Tylko szkoda, że tak głośno. Niestety te drogi tutaj, ścieżka dróg wokół moich jezior jest kosmiczna. Normalnie na każdym jeziorze gdzieś obok idzie droga. Ale myślę, że na spławiczek może być tu fajnie. Nawet z łódki się ustawić tutaj przy tych grążelkach. Kurczę, no. Myślę, że linka jakiegoś by tam wydłubał. Dobra, rzucałem całą tamtą stronę. Nic się nie zadziało. Czas obrzucać tą stronę tutaj, lewą. Założyłem nowy, nowy model kanibala, czy nowy, no tegoroczny. Tegoroczny no, kolor kanibala. Patrzymy, może akurat. Eee, I płynąc w tą stronę, płynąłem mniej więcej środkiem. W jednym miejscu znalazłem taką, taki głębszy dołek, coś koło pięć metrów, pięć, pięć i pół. Więc jak tu nic po tej stronie się nie zadzieje, nie zadzieje, to spróbuję jeszcze może za okoniem obrzucać właśnie ten głębszy, te głębsze miejsce. Zobaczymy, co się będzie tutaj działo. Było branie. Przed samą łódką. O, jeszcze uderzył. Ale powiedziałbym, że to okoń. Kurczę, to chyba okonie. Powiedziałbym, że to okonie. Będzie widać na ogonie, czy są zęby. No, powiedziałbym, że to było okonie. Spróbujmy jeszcze raz.
Nie, to raczej wodorosty. Chociaż... Kulira. I co to było? W tej mętnej wodzie nie widziałem dobrze. No ale zębów nie widać. Więc chyba okonie. No ewidentnie widziałem branie. A no tu jest jakieś zielsko. Okoniuwa, okoniuwa jest. No to co? Próbujemy na okoniówę, nie? Coś się zadziało, widzicie? Jest szansa. No, w taką dużą gumę. Ej, muszę założyć coś. Kurde, mam obrotówę pod ręką. Kurde, no ale co by przywaliło w takiego wielkiego kanibala? W sensie wielkiego, no. dwanaście i pół centymetra, no. Okonek? Serio by aż tak ten ogon je zainteresował? Pomarańczowy? Mam cieniutki fluokarbonik na okoniówce, więc jak przywali szczupaczek, to może obciąć. Dobra, trzeba gumę jakoś założyć ładną. Tu stoję w tych liliach. Przy samej łódce, cholera. Przy samej łódce i tak szybko prowadziłem. Coś chycnęło. Oj, oj, same grążele. No coś ewidentnie było chętne na branie, ale już nie jest. No nie, nic a nic. No ale dobra. Powiedziałbym, że to były okonie. I to tak wydawało się nawet nie taki mały. Rzucę raz jeszcze większą gumą. A wydaje mi się, że mogły zobaczyć łódkę i się wystraszyć po prostu. Dobra, ostatni rzut i dalej. Bo już za długo tu. Ale no, ciekawie.
O, widzę, czyjaś żyłka wisi na krzaku. Ciekawe, może, może jakaś znajdźka będzie. Okej. No małego raczka. Znalazłem znajdźkę na gałęzi. Małego raczka. Ktoś tu ewidentnie na raczka próbował, ale jaki gruby przypon stalowy, Boże. Raczek sam w sobie może nie głupi, ale <laughs> ten przypon to jak na rekiny. Wiecie co? Skoro mieliśmy branie okonia jakiegoś, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent, to wydaje mi się, że lepszym pomysłem będzie, jak już zacznę rzucać sobie powoli za okonkiem. A jak szczupak będzie miał uderzyć, to uderzy i w okoniową gumę. No i co? Dłubiemy. No, pode mną już pięć metrów. Już też głęboko. U, ale ładne zapisy na echosondzie. Zaraz pode mną. O, i bąbelki się pojawiły. No ciekawe. Ojej, tu naprawdę dużo pode mną się dzieje. Trzeba chyba rzucić, co? Zobaczyć, co tu się będzie działo. Patrzcie, no tu jest ładnie. Tu jest ładnie. Jest ryba. Jest pierwsza ryba w ogóle i to na znajdźkę. Nie wierzę. Nie wierzę. Mamy okoneczka. Mamy okoneczka. Zobaczcie. W pysku maraczka, którego znalazłem. No. Taki szkrabuś. Zobaczcie, raczek, którego znalazłem na drzewie, tylko przełożyłem go na ten, na czeburaszkę i na malutki haczyk. Tam był taki wielki hak załadowany. I jest okoneczek. Pięknie. No coś pięknego.
Coś pięknego. Może będzie więcej. Ja. I to na tej głębokiej wodzie. O, jest kolejny. Oj, puścił, ale był kolejny. Dosłownie spodem, od spod, spod łódki. Nie! Nie! Ściągnął raczka! Nie! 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 Dlaczego? Przecież on był taki skuteczny. Dosłownie, ale mam też raczki. Tylko ja nie mam takiego ładnego przezroczystego. Mam jakieś w ogóle z AliExpress kiedyś zamówiłem. Takie coś mam, no spróbujemy. Ja cię kręcę. Zwinęły mi raczka. Skurczybyki. Nie, ale dobra, może na tego też się skuszą, mam nadzieję. A, nie. To tu blisko. Ja cię kręcę. Jest. O, puścił. <laughs> Ale widzicie, raczki skuteczne. Kurczę, o kurczę. No mam nadzieję, że nie straciłem kolejnego raczka, bo <laughs> chyba oszaleję, ale tych mam dużo. Nie, dobra, jest. O kurczę. W pierwszym opadzie od razu był. Nieźle. No i muszą być też drobniejsze, wydaje mi się. Ale nie, no znalazłem. Znalazłem raczka, złapałem rybę i druga ściągnęła z haczyka. Normalnie pierwsza, pierwsza narobiła mi nadziei, a druga mnie oskubała normalnie. Kurczę, no sobrania, sobrania, czyli coś tam się dzieje. No nie, no ten raczek niby coś skubiał, ale tak nie wygląda, jakby były nim mocno zainteresowany. Dobra, spróbujemy mniejszą tantę, ale że ja tamtego raczka straciłem. Nie. Gdy teraz przeżywał pół roku. No dobra, bez przesady, że pół roku, ale <laughs> no masakra. Porobiły mi okonki normalnie. No, mam jeszcze wirujący ogonek. Też mogło być ciekawe. A i mam taką małą gumeczkę. Aha, to ja nie mam małą... Nie, tamte małe też mam, ale też mam takie małe gumeczki. Dobra, spróbujemy na taką malutką gumeczkę.
Powiecie, desperat już takie małe gumeczki zakłada. No trochę tak, no <laughs> chciałbym cokolwiek połapać. Ale no, z tym raczkiem była niezła akcja. No przynajmniej wiem, że jakieś okonki tu są. Tak? To się liczy już. Siedzi. Oj, to chyba nawet nie wcale jakiś taki mały. Powiedziałbym, że taki nawet fajny okonek. No dobra, może nie. Już nie, już nie walczy. Ale no. Takie do połapania. Pokój. Dziękuję. Takie do połapania. Opa. Ej, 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 bo mi zaraz gumkę zjesz. No. Ale jaki ładny, ciemniutki. Tu jest fajnie, bo tu jest pięć metrów, więc ja mogę je łapać i nic im nie robię złego. Na dużej wodzie już okonie zeszły na dwanaście szesnaście metrów nawet. I tam jak je wyciągam z tej głębiny, to ich pęcherze nie wytrzymują. No i ja nie chcę ich męczyć. A tu mogę sobie spokojnie łapać i nie robię im żadnej krzywdy. No, Bartek, miałeś rację. Ciśnienie idzie w dół, także okonki może będą aktywne. No i faktycznie... O, ale ładne uderzenie. Faktycznie okon... okonki jest. Okonki są aktywne. O, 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 ale wariat. Mały, ale wariat. No to jak takie brały, no to co się dziwić, że nie mogły wciągnąć tego, tego. Co to za mini robaczki? Jakieś takie pluskwiaczki dziwne. Opa. No ten to był zupełnie mały. No ale jak są mniejsze, to pomiędzy myślę, że może też się większy trafić. Uff, ale ten wiatr to taki troszkę nieprzyjemny, bym powiedział. Powinienem się w ogóle inaczej ustawić. Od tamtej strony i rzucać w tą, wtedy bym stał jakby z wiatrem. Ale zobaczymy, może tam też są okonki. Zaraz tam spróbuję też rzucić. Siedzi. Spod łódeczki. Czyli są gdzieś tu blisko nas. O, ten, no coraz, coraz mniejsze łapiemy. Coraz mniejsze. No ten to już w ogóle pędzelek mały. Taki. Pusiogon. Pusiogon. Zobaczmy w tą stronę. W stronę pięknego białego domu.
Jest. O, ten może być lepszy. Ten może być lepszy. Wariat. Eee, bardzo waleczne tu te ryby, bardzo waleczne. <laughs> Bardzo waleczne. No ale co rzut to ryba, nie? Dzisiaj nie liczy się <laughs> jakość, liczy się ilość. Aby się pobawić. O, już był. Sie- siedzi. <laughs> O, ten już, ten już troszkę większy. Że idzie go w rękę złapać. O! Straciłem ogonek. Straciłem ogonek. Teraz już nie jest e, to Reaper czy kopytko, jak, jak zwał, tak zwał. Teraz mamy to. Mm, a jak to się nazywa? Jaskółkę. O, jaskółkę mamy. Myślicie, będzie dalej skuteczne? Ja myślę, że to dalej będzie. Dalej będą brały na to. Nie ma większego znaczenia, czy to kopytko tam jest, czy nie ma. A zaraz się przekonamy. Do tej pory było praktycznie co rzut rybka, więc jeżeli dwa, trzy rzuty będą bez ryby, no to znaczy, że ma to znaczenie. Ale pukają, pykają, ale nie, nie łykają, więc czyżby? Czyżby miało takie znaczenie? Oj, ściągnęły trochę. Oj, był. Był. Czyli ten ogonek ma małe znaczenie. Chociaż powiem, że brania słabsze bym powiedział. Jednak jak był ogonek, to co rzut mieliśmy rybka, a teraz drugi rzut. I tylko za ogonek ściągnięte, więc chyba zaraz będzie trzeba podmienić. O ile mam gdzieś takie. Wyda- wydaje mi się, że całą paczkę kupiłem, ale mm, nie wiem. No dobra, kolejny, kolejny rzut. A ona chyba się ściąga, wiecie? No ale kolejny rzut bez ryby. Spróbujmy zdjąć. Poszukam, czy mam jeszcze takich więcej. Muszę chyba kamerę w GoPro zmienić baterię. I jedziemy dalej. Także chwilka przerwy. Znalazłem nawet całe pudełeczko. Także jakby ktoś był ciekawy, co to za gumeczki, to Keitechy oczywiście Easy Shiner dwucalowe. Tak? Tak, dwucalowe. W kolorze Natural Crow. Crow, Crow. Nie wiem, ja w angielski to tak średnio. Nie będę chował, może się przydadzą jeszcze. Że zakładamy świeżą gumeczkę. Jak będzie w pierwszym rzucie rybka, no to znaczy, że kopytko ma znaczenie.
W pierwszym opadzie. No to chyba coś, to chyba coś znaczy. A jednak ma to znaczenie. No. Walczy. Opa. No, taki. Takie można łapać. Takie można łapać. Fajniutki. Opuszczaj. Halo. Chcę więcej. Ty jeszcze mi zajadasz, zaraz mi zwiniesz całą gumę. Halo, zostaw. Puść. Dziękuję. W ogóle tutaj ładnie tak op- opalizuje mu kolor. Nie wiem, jak to się mówi. Tak fajnie się błyszczy. Ciekawe. W ogóle są takie takie tutaj delikatnie niebieskawe. Ładniutkie. No widzieliście. Tylko założyłem świeżą gumę od razu w pierwszym opadzie. Więc po coś te kopytko jednak jest. Jaskółki te ogonki mają troszkę takie cięższe, więc jak straciłem kopytko, no to ten ogon już nie pracował tak jak należy. I znowu siedzi. O! O. Oj, puścił, cholerka, szkoda. Bo wydawał się troszkę cięższy. Ale jest zabawa. Wiadomo, to wszystko jest w okolicach <laughs> dwudziestu centymetrów, no. Ale zabawa jest.
Dobra. Ewidentnie ostatni rzut. Uuu. Siedzi. Siedzi? Chyba już nie, chyba puścił. Albo nie wiem. Albo jakiś totalny malizna. Nie. No dobra, no było branie, no to jeszcze jeden rzut, no. No ten bardzo bliski. No teraz już pada ewidentnie. Może przed deszczem one się tak odpaliły, bo to też już mi się kilka razy zdarzyło właśnie, że przed deszczem okonie zaczynały ładnie brać. Jak się rozpadało, albo jak popadało i przestało, to już brania się kończyły. Ale przed deszczem właśnie zdarzyło mi się, że ładnie brały. Dobra, skoro wam opowiadam jeszcze, to, to jeszcze raz rzucę. Tylko przy, przebiję to lepiej, by się nie ściągało. Dobra, ale teraz już naprawdę ostatni rzut. No chyba, że będzie jakaś ładna ryba. Ale tak to ostatni. No dobra, mówiłem, że ostatni, to ostatni. Rzucę sobie jeszcze szczupakówę do tyłu. Opa. No i czas się zawijać. Także tym akcentem dziękuję za oglądanie. Udało się połapać kilka fajnych okonków. Znaczy no fajnych. Z tym, z tymi fajnymi to nie będę przesadzał. No ale kilka okonków udało się połapać. Udało się poznać trochę nową wodę. Znaleźć jakieś, jakiś dołeczek. Także przyjemnie. Niestety czas goni. Deszcz pada, a ja od rzeczy gadam. Jeszcze mi się przypomniało, że kilka rzutów miałem tutaj oddać, gdzie mieliśmy te no, dziwne branie na, tą, na tego dużego kanibala. Także rzucę jeszcze kilka razy tu i jak nic się nie zadzieje, to tym akcentem podziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji na mojego Instagrama i na kolejne odcinki. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.